Karp na święta Bożego Narodzenia. Jak go przygotować? Kochani, dzisiaj w tym filmie pokażę, jak oczyścić karpia, jak go wyporcjować i jak go zrobić w tradycyjny, najprostszy sposób. Tak, żeby po prostu smakował każdemu. Także zapraszam, zostańcie z nami, zobacz, jak to zrobić. Trochę energii zielonej. Ah, dobra. I teraz do roboty. Kochani, karp jest rybą słodkowodną, żyje przy dnie. Więc no nie wiem, co byście nie robili, co byśmy nie robili z nim, to i tak trochę zawsze będzie czuć tym mułem. Ja pokażę taki mój sposób, jak trochę złagodzić, bo całkowicie nie da się tego zapachu po prostu i tego smaku mułu nie da się wyeliminować, ale można go zminimalizować i ja pokażę, jak to zrobić. Także przejdziemy teraz do zlewu i tam ja oczyszczę tego karpia. Pokażę, jak pozbyć się tych łus, tych łusek, jak pozbyć się tego śluzu, bo niestety karp ma taki, jest bardzo śliską rybą i ma taki śluz, ale ja powiem, jak to zrobić. Także przejdziemy teraz do, do zlewu. W pierwszej kolejności musimy, muszę tego karpia umyć w środku. Dobrze pozbawić się tych żył i wszystkich, całej, całej krwi po prostu. Ja karpia mam już wypatroszonego, także nie ma tutaj tego środka. Głowy na razie nie odcinam, dlatego że z tą głową będzie mi łatwiej go trzymać, bo naprawdę karp jest bardzo śliską rybą. I teraz jak pozbywamy się łusek? Odwrotną stroną noża po prostu musimy tak delikatnie skrobać. No karp ma to do siebie, że po prostu no, ma bardzo duże i twarde łuski. Nie ma ich dużo, no ale niestety ma. Tutaj na dole przy płetwach też. Teraz bierzemy się za drugą stronę. Ważne jest, żeby robić to odwrotną stroną noża, żeby nie uszkodzić po prostu skóry, nie pokaleczyć tej ryby. Mam już karpia obranego. Teraz go wyporcjuję. Najpierw trzeba się pozbyć głowy. Pozbywam się głowy, płetw.
Jak masz nożyczki takie kuchenne, to możesz to nożyczkami po prostu poobcinać. Ja mam takie zwykłe, one chyba nie za bardzo się nadają, więc zrobię to nożem. Przy czym pamiętajcie, żeby, żeby uważać na ości, bo są naprawdę bardzo ostre ości karpia. Są twarde i ostre. Dobra, mamy z jednej strony, teraz z drugiej strony. O. Ogon też odcinam. I teraz można zrobić płaty, czyli można po prostu wyporcjować tak, albo zrobić dzwonki. Ja wolę dzwonki, więc będę kroił na jakieś dwa do dwa i pół centymetra porcję. Proszę, na takie, takiej wielkości porcje. I można je wtedy tutaj jeszcze przy, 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 przy ości po prostu takie zrobić
Mniejsze po prostu.
połówki, ale ja wolę naprawdę dzwonki. Tutaj tą płetwę grzbietową też odetnę, bo ona mi przeszkadza po prostu w porcjowaniu. O. Teraz tego karpia pójdę jeszcze raz umyć dobrze. Ja mam karpia swojego już umytego, wyczyszczonego. Teraz zrobię taki swój myk po prostu, który pozbędzie go tego zapachu i nada smaku. Muszę wycisnąć do tego sok z jednej cytryny. No to tak w zależności, czy ma dużo soku cytryna, czy mało. Ja potrzebuję dobrze, dobrze skropić tą rybę cytryną. O, z jednej będzie akurat. Tu mam sok z cytryny i sól. I teraz na tą rybę ja dam trzy łyżki soli, łyżeczki o. I dam ten sok z cytryny i to wszystko muszę wetrzeć po prostu w tą rybę. I tak odstawiam na jakieś, na jakąś dobrą godzinę. Teraz to muszę stretch folią ładnie zamknąć. I tak odkładam na jakąś godzinę do lodówki.
Także ja widzę się z Państwem za godzinę, a u Was to będzie dosłownie sekunda.
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy, listy czternaście zdrowych obiadów dla całej rodziny. Pomoże Ci on stworzyć smaczne i pełnowartościowe posiłki, które z pewnością zachwycą całą Twoją rodzinę. Znajdziesz w nim czternaście obiadów na pyszne obiady, które nie tylko cieszą podniebienie, ale także zadbają o Twoje zdrowie. To doskonała okazja, aby odkryć tajniki domowego gotowania i razem z rodziną spędzać więcej czasu przy stole. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book i rozpocznij kulinarne przygody, które połączą Was jeszcze bardziej. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.
U mnie minęła godzina, także ja już karpia wyjmuję. Teraz trzeba go osuszyć. Z tej cytryny nie płuczemy. Po prostu tylko trzeba osuszyć teraz ręcznikiem papierowym. Dokładnie. Naprawdę dokładnie to trzeba zrobić. To nie będzie nam strzelało na patelni. Cytryna ładnie w mięsko wsiąkła. Teraz przygotuję panierkę. Dam trzy, cztery łyżki mąki pszennej i cztery łyżki bułki tartej. Raz, dwa, trzy, cztery. Także ja to robię pół na pół. Rybę teraz przyprawiam, bo to, że była w soli, to nic nie znaczy. Ja jeszcze to wszystko oprószę pieprzem czarnym, a może tutaj przełożę na półmisek. Nie wiem, czy widać dobrze, tak? Teraz lepiej? Tak? Dobrze. Przełożę tu na półmisek i świeżo roztarty pieprz. Jeszcze łyżeczkę soli i to wszystko dokładnie teraz wetrę w tą rybę. Uwaga na ostre ości.
Teraz można się brać za panierowanie. Dokładnie wciskamy to w rybę, tą panierkę. Ja w międzyczasie teraz może nastawię już patelnię, niech się rozgrzewa. Patelnię nastawiam na grzanie, tak jak mam maksymalnie dziewiątkę, to robię na ósemkę. Na patelnię teraz daję tłuszcz roślinny, olej rzepakowy. Trzeba go trochę więcej, dlatego że no ryba musi być, być w głębokim tłuszczu, ale też nie bez przesady. Bo jak jeszcze położymy rybę, to ten olej się podniesie. Chwilę niech się podgrzeje i będziemy kłaść rybę. Tłuszcz jest już odpowiedni, zobaczcie, widać, że o, tak można sprawdzić, czy jest ok. Można tak dzwonki właśnie ładnie poukładać, jeden w drugi. Na raz wszystko się nie zmieści, chyba że... Nie, nie zmieści się na raz, nie ma sensu. I teraz tak jakieś pięć minut z jednej strony i później przewracamy na drugą stronę i na drugiej stronie trzy cztery minuty i na pewno będzie już ok. Ja mojego karpia już mogę śmiało przełożyć na drugą stronę. O, proszę, jak jest ładnie zarumieniony. Karp jest bardzo kruchą rybą, także trzeba uważać, żeby nie pokruszyć. I teraz taka jeszcze uwaga, jak smażysz trochę szybciej i, i chcesz później tą rybę w piekarniku trzymać, bo, bo rodzina przyjedzie później po prostu, bo Wigilia to taki rodzinny wieczór, to warto posmarować e, brytwankę, czy, czy to naczynie, na którym będziesz miał tego karpia w piekarniku, po prostu masełkiem. Posmaruj, wysmaruj masłem i do piekarnika można włożyć na sto stopni i nawet tak, do podgrzania czy do trzymania temperatury, ale to masło to spowoduje, że ta ryba się nie wysuszy za bardzo.
Do podgrzania, tak? Do podgrzania.
Ja karpia już pierwszą część zdejmuję. Jest gotowe. O, zobaczcie, jak ładnie jest spieczony brązowiutki. Teraz odkładam na ręcznik papierowy, żeby ociekł z tego tłuszczu. I u mnie ląduje druga partia. Tak, także ja karpia jem w takiej wersji, smażony na tłuszczu. Zobaczmy, jak to... O, widać, że pięknie wszystko odchodzi. Jest gorący. Lubię też tak masełko na górę położyć, masło z koprem. Naprawdę jest świetny. Jest świetny, jest to ryba trochę niedoceniana, bo my Polacy jemy karpia tylko z reguły na Boże Narodzenie, a naprawdę warto wprowadzić ją do normalnej diety i raz na jakiś czas po prostu spożywać. Ja ze swojej strony mam to wszystko na dzisiaj, także życzę miłych wrażeń smakowych i do zobaczenia na następnym filmie. Śledź nasz kanał, będą jeszcze fajne, ciekawe propozycje świąteczne. Cześć!